Złoty chłopak. Karczemna awantura o dziecko Pelin. Wuj postawi Feritowi ultimatum. Streszczenie odcinka sto czterdzieści dziewięć Yalı Çapkını. Już niebawem wuj Pelin dowie się, że dziewczyna jest w ciąży z Feritem. Młody Korhan stawi się w willi Sehmuza, aby wszystko wyjaśnić, ale ojciec Piril postawi sprawę jasno. Czy Ferit spełni jego ultimatum? Oto, co wydarzy się w sto czterdziestym dziewiątym odcinku Złotego Chłopaka. Koniecznie zajrzyjcie do naszej galerii zdjęć. Tam pokazujemy, jak będzie wyglądało starcie Ferita z wujem Pelin. Złoty chłopak, starcie Ferita z wujem Pelin, Suna szykuje się do ślubu z Kają, a Pelin i jej kuzynka Piril starają się skompromitować Ferita w oczach Seiran i na zawsze ich rozdzielić. Już niebawem, bo w sto czterdziestym dziewiątym odcinku serialu Złoty Chłopak Nieobliczalny wuj Pelin pozna prawdę. Piril zdradzi ojcu, że Pelin jest w ciąży z Feritem, a wtedy się zacznie. Młody Korhan, który ukrywa ten fakt przed swoją żoną, zrobi wszystko, aby dojść do porozumienia z rodziną Pelin. Ferit spotka się z Sehmuzem i wybuchnie karczemna awantura. Zrobiłeś dziecko mojej siostrzenicy, a jesteś żonaty z inną kobietą, czy tak? Zacznie groźnie wuj Pelin. Przyszedłem, żeby wszystko wyjaśnić. Ty krzyczysz na Pelin i trzymasz ją w zamknięciu. Ostrzegam, że jeżeli coś się stanie jej albo mojemu synowi, to samo spotka ciebie, zagrozi Ferit, ale młodzieniec szybko zda sobie sprawę, że z wujem Pelin nie ma co zadzierać. Sehmus wybuchnie śmiechem, a wszystkiemu z ukrycia będzie się przyglądać Nuket, która, jak się okaże, działa w zmowie z rodziną Pelin. Chyba nic o mnie nie wiesz, honor to dla mnie rzecz święta. A teraz posłuchaj, bo masz dwa wyjścia, albo szybko się rozwiedziesz, przyprowadzić tu całą swoją rodzinę i poprosisz o rękę Pelin, albo wyjdziesz stąd cały i zdrowy, ale już nigdy więcej nie zobaczysz Pelin i dziecka.
Jeśli będziesz coś kombinował po swojemu, spalę cię żywcem. Wypali Sehmus. Ferit od razu zaprotestuje, ale Sehmus straci cierpliwość i poleci swoim gorylom, żeby wyrzucili chłopaka z jego domu. Zabierzcie go, bo jeszcze zrobi ze mnie mordercę. Dam dziecku swoje nazwisko. Będzie krzyczał Ferit, ale wuj Pelin potarzy na niego z politowaniem. Już nigdy nie zobaczysz Pelin i dziecka, powie Sehmus. Złoty chłopak sto czterdzieści dziewięć. Przeczytaj streszczenie odcinka. Orhan w tajemnicy spotyka się z Dikl. Gulgen prosi go, by przyjechał na uroczystość zaręczynową Suny i Kai. Piril knuje intrygę, by rozdzielić Ferita z żoną. Pomaga jej w tym Nuket. Dziewczyna mówi Sehmuzowi, że to Ferit jest ojcem dziecka Pelin. Ten postanawia zająć się sprawą. Gdy chłopak przyjeżdża do niego na rozmowę, dochodzi do awantury. Kiedy oglądać sto czterdziesty dziewiąty odcinek serialu Złoty Chłopak? Premiera sto czterdziestego dziewiątego odcinka serialu Złoty Chłopak w piątek, dwudziestego dziewiątego marca o godz. czternasta w T V P jeden. Przypominamy, że serial można też oglądać w serwisie V O D T V P.